Hej yo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Assassin's Creed Valhalla i chciałbym... Co tu się odwaliło? Czemu postać mi się zmęczyła? I chciałbym zakończyć motyw zakonu, <clears throat> gdyż poza nagraniem wyczyściłem sobie zadania z zakon. Tutaj, jak widać, wyczyściłem zelotów. Wykorzystałem do tego oczywiście mapę z jakiejś tam stronki, bo nie szło tego inaczej zrobić. I teraz idąc w stronę Longhouse'a, znalazłem Haythama, z którym mamy porozmawiać.
Something for me. What is it?
A letter requesting your presence in the southwest, a village called Athelney.
Nothing strange about a summons for me, is there?
It is not the recipient I find strange. It is the sender. The letter is signed a poor fellow soldier of Christ.
Ah, a mysterious partner.
For a short time, I hoped it might be Basim feeding us the names of these targets. He seemed the most likely man, for a time.
Only one way to discover the truth. Thank you, Hytham. I'll take care of this.
Oki, czyli znowu dostaliśmy kolejną misję od ubogiego towarzysza broni, którym w sumie był AL, no ten królik. No tak troszkę niezgodnie z moimi słowami, bo tu się totalnie nic nie dzieje.
All right there?
Yes. <clears throat> Hello. I do not mean to intrude, but I'm looking for someone.
And who would that be then?
I do not know exactly.
Well, that'd be why you ain't found him. But you're free to pass the time just here if you like.
Thank you.
Gościu piecze chlebuś. Spoko. A nasz konik zbagowany tak dziwnie, pod takim dziwnym kątem. Siedzi na bagnie. Świetny pomysł, Eivor. Pójść spać w miejscu, do którego zaciągnął cię nie wiadomo kto, w losowym położeniu.
These are soul cakes, love. Do you know soul cakes?
I do, I enjoy them.
They're small things, size of a lumpy fist, so they'll bake fast. Keep your eyes sharp.
And the butter, do I baste them?
No need, love. We leave the butter for meal time.
I look forward to it.
Right then, I'll leave you to this. If you need me, I'll be doing the washing up next door.
Naprawdę?
Quite a step down from your former work, Lord.
As their guest, I volunteer to help with the daily chores. They offer me a bed, I tend the cakes.
Do they not feel strange giving orders to their king? Or do they know?
That knowledge would benefit no one.
I read your message. You went through a great deal of trouble to obscure yourself as this poor soldier of Christ. As I remember, you even sent yourself one of these letters in Winchester. A clever touch.
The Order wanted me dead. I had to be careful.
You said you knew nothing about the Order then. Pled ignorance. But you knew everything. Their names, their schemes.
Would you join me for a walk? You look well, Eivor.
Wiecie co, nie kumam sytuacji, bo jeśli ktoś z was oglądał
I am. The wars have ended and my settlement thrives.
fabułę i wie, co się działo
The wars have not ended. They have simply stopped fighting. But men are brewing plots in mead halls and bedrooms.
i widzi to, co tu się dzieje,
You will see.
And how are you, Aelfred? Getting used to the idea of being unremarkable.
to to jest takie... W tym momencie powinniśmy mu wbić sztylet po prostu w dupsko i wyciągnąć głową,
I am well. Better than I expected. In this exile, I have found a somewhat nourishing peace. Each morning I am awakened by the sun and growling cormorants.
a nie rozmawiać z nim spokojnie nad brzegiem bagien.
I bathe in the chilly water of the marsh. I eat from shrubs and drink from buckets. It is a good life. Simple. Blessed.
Po prostu jesteś walnięty.
I've never been so far west. I find it quite peaceful here. Calming.
I've traveled a long way to hear one name, Aelfred. Who is the Order's Grand Magister?
Tell your shadowy friends that England is swept clean. Your work is done.
You.
Grand Magister was not a title I desired. It passed to me on the death of my brother, from my father before him. Defilers of God's majesty and grandeur. I was their master, and I loathed them. With Goodwin, I set a plan in motion to destroy the Order from within. But my troubles with the Danes delayed that plan.
But your trouble with this Dane is what led to their demise.
You are Norse, are you not?
You have a good ear.
I owe you my thanks, For that, I give you this, the key to my study, that you may better understand the good you have done.
Nie kumam tego w ogóle.
With the Order all but destroyed, you have made room for a greater idea, one to take its place, a universal divine order, inspired by God for the betterment of man.
With the poor fellow soldier at its head.
You have saved England, whether or not that was your intent. Now let England save you.
England is no more, Lord. You're the last of her kings, and yet you have no kingdom.
Look around you. God's works are wondrous. They cannot be ignored, nor resisted. In time, all those who accept God will flourish, and all those who defy him will fall away. Should you remain in England, you too will one day be her subject.
Oh, bloody crumbs! The cakes are burnt. Where is that man? Young man, where have you gone?
Damn. That may have earned me a night of washing linens. I do not know if we shall meet again, Eivor. God willing, we will. As one lord to another, perhaps. I'm coming, my lady. I'm here.
Nie, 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 nie. Nie, po prostu nie. Wiecie co? Nie będę tego komentował. Znaczy zrozumiałem pewną rzecz, bo dopiero teraz do mnie dotarło, że wychodzi na to, że Alfredowi odebraliśmy wszystkie ziemie i on...
Alfred gave me a key to unlock his study. Somewhere in Winchester.
I on stracił wszystko, ale czego nie kumam, to jest Winchester, nie? Szybka podróż jest niedostępna, wspaniale. Może się mi zaraz odblokuje.
Good lady, forgive me, I was lost.
Hej, witajcie po małym cięciu. Sorry, bo pewnie zrobiłem je w jakiś okropny sposób, nie wiem, uciąłem w pół zdania czy coś, ale udaliśmy się do Winchester. Tutaj, jak widzicie, dokładnie do starej katedry. Wyszliśmy na pięterko i jakbyście popatrzyli wzrokiem Odyna, to ewidentnie pokazuje, że tam coś jest. Otwieramy to właśnie tym kluczykiem od tego gościa, od Alfreda.
This is it. Alfred's study. What secrets has he kept hidden away?
I możemy przeczytać, o co chodzi. Twoi szpiedzy z Mercji donoszą, że o intrygujących wydarzeniach. Klan Wikingów dołączył do braci Iwara i Ubby podczas decydującego ataku na Tamworth, w wyniku którego obalono króla Burgreda, a w jego miejsce na stronie osadzono głupiego królewskiego Tana imieniem Ceolwulf. Nie zgadzam się z tym, żeby on był głupi. Eivor, nasz ubogi towarzysz w broni Chrystusie, wysłał już informację o działalności zakonu do luminarzy największych miast w Anglii. O, dobra, Sheriff Goodwin. Dobra. To jest kolejne. Obudziłem się dziś rano, myśląc o ostatnim liście Alcuina do Karola Wielkiego. Jezus Maria, jest spisane strachem, że zakon pochłonął już wszystkie poza mistrzem. Mała śmierć nadeszła zaledwie tydzień. Czy Karol Wielki o tym wiedział? Czy zakon dotarł? Z pozoru Karol Wielki był bogobojnym obrońcą słowa, wydaje się najbardziej wierzyć, że pozostawał pod wpływem tej zepsutej sekty. Dobra, ja to wszystko poprzewijam. Jak będziecie chcieli, to możecie sobie to poczytać. Natomiast no, nie poświęcę na to teraz czasu.
Rantings and ravings, not unlike Fulke's delusions.
Sam sobie prędzej to przeczytam.
Is there more to all this than I Stand.
Ludzkość, członkowie zakonu zadają. O Jezu. Ile się dzieje w tych listach. Jakie to długie. Co, i to jest tyle? To są wszystkie informacje, jakie tu zdobyliśmy? I tylko po to tutaj się udaliśmy? Aha. No ale dobra, przynajmniej wątek jest, wiecie, tak zamknięty, zamknięty, nie? Także nie można powiedzieć, że nie. Tu będzie kolejne cięcie i widzimy się, jak dojdę gdzieś tam w pobliżu Haythama. I obejk, witam po cięciu. <clears throat> I idziemy do Haythama. Zobaczymy, co ma nam do powiedzenia.
Good Eivor, did Basim contact you in Norway? He said he would be joining you. Yet here you are, and I have no word from him.
Hytham, this will be hard to hear, but Basim attacked us in Norway. Vengeance for some transgression of ours, imagined or real.
You mean you slew him yourself?
Sigurd and I, together. I know this comes as a...
I do not understand. Why would he do such a thing? He loved Sigurd, he loved you.
I do not understand it myself. Perhaps one day we can speak about this with more clarity. But for now, I am deeply sorry. I cleared Winchester of the Order. Yet to do so meant working with King Alfred.
Your poor fellow soldier led you to the King of Wessex? How very strange.
To on był królem Wessexu.
He, or she, is toying with you, it seems.
Here you are, Hytham. The last of the Order's sigils. You'll find King Alfred's among them.
King Alfred? Did our poor fellow soldier lead you to his hiding place?
He did, for they were one and the same. Our poor fellow soldier of Christ was the Grand Magister of the Order of the Ancients.
He turned on his own order. Fascinating.
Not turned so much as trampled. His devotion to Christ and what he calls a universal order set him against them from the start. With all sincerity, he loathed the title and the duty he had inherited and wished them destroyed.
Wonderful. With his abdication, the last stronghold of the order has been dismantled. All that remain are scraps here and there. And you, Eivor. Now that you have seen our enemy and you understand our cause, I wonder if you would join us. Become a hidden one.
Was this your ultimate goal, Hytham? A trial by fire?
It is a kind offer, but I do not believe we fight for quite the same cause. Your creed demands that you keep your triumphs hidden. I prefer my glory to be in plain view for all to see.
If I taught you our creed, if you spent time with it, it could open your mind to another view.
Another view is always welcome, but to live without celebrating one's glory and honor and achievements is not a life for me. But know this, I would give my life in a moment for those I love and who love me in return. All here, including you, my friend.
I understand you well, Eivor. Very well indeed.
Tak. Bardzo przejętym głosem to mówił. <clears throat> Dobra, możemy mu jeszcze przekazać strony kodeksu, których nie mam, więc tego już nie
I have to go.
Then go in peace.
zrobimy. Dostaliśmy ostatnią część setu Tora, czyli w ten sposób się właśnie zdobyło pełny set Tora. Jak widać, możemy go sobie nawet... Moglibyśmy go sobie nawet teoretycznie założyć. Płaszcz Tora, napierśnik Tora. Nie, łuk nie, ale tu powinien być hełm Tora, rękawice Tora i spodnie Tora. I mamy pełny secik Tora na sobie w tym momencie. Gdzie wyglądamy tak? Nawet spoko. Powiedziałbym, że nawet spoko. Z tą różnicą, że <clears throat>
Between you and me, Eivor, always thought you'd be a good...
z Gunnarem mamy misję, ale na razie nie chcę, bo chcę ulepszyć moje wyposażenie.
I would like to see what you have in stock.
I chciałem ulepszyć właśnie cały set Tora,
Is that what you want? Ah, look at how powerful it is now.
po to, żeby wam pokazać, jak on będzie wyglądał, jak go poulepszamy. Bo on na pewno będzie ładniej wyglądał. Nie? Mi się wydaje, czy to w ogóle nie zmieniło wyglądu? To chyba w ogóle nie zmienia wyglądu, ja chyba marnuję surowce. Ale to są i tak tak śmieszne ilości surowców, że
I can get you that one easy.
ja tego mam naprawdę mnóstwo. Więc możemy sobie na to wydać trochę punkcik, trochę wolframu.
I feel like a proud father. Look how strong you
No tylko nie mogę chodzić w tym stroju, bo
are. I do good work, I must say.
jest niesamowicie słaby.
I'm off. Be well, friend.
Put that gear to good use out there.
Nie, chyba trochę się ulepszył. Chyba wygląda... Nie, bo to jest nasze ukryte ostrze. Chyba wygląda identycznie tak samo. Nic się nie zmieniło. W każdym razie dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że się wam podobało. To jest koniec motywu całego zakonu w grze Assassin's Creed Valhalla. Mam nadzieję, że jesteście tym usatysfakcjonowani. Ja średnio. No ale taka bolączka. Na razie, baju, cześć!